No.
Jesteśmy, jesteśmy właśnie w trakcie konsultacji.
Już prawie mamy, jesteśmy po konsultacji, więc
Już jesteśmy po konsultacji. Grzegorz, jakie są dla ciebie... Słuchaj, z czym tu przyjechałeś, powiedz?
przyjechałem e, z Poznania najpierw, <laughs> e, z Mołdawii przyjechałem.
Mhm. Z Mołdawii. A zobaczcie, jak fajnie mówi po polsku. Ile w Polsce?
E, trzy lata, prawie trzy lata. Dwa i pół, dwa i pół.
Trzy lata. A naprawdę, a naprawdę bardzo konkretny, kumaty i taki już język na tyle, że tak powiem, płynny, żeby się dogadać. Z czym przyjechałeś?
Problemem takim, że nie mogę dzwonić do klientów na zimno i zawsze spotkałem się z takim problemem, że no jakby miałem blokadę w siebie, że no nie dam rady.
Mhm.
I próbowałem jakoś to rozwiązać, ale nie udało mi się to zrobić, więc przyjechałem do pana, do pana Karola, <laughs> przyjechałem do Karola i powiem szczerze, no teraz mi się dużo pozmieniło się w głowie.
Mhm. Do mnie. No Karola.
E, inaczej to teraz patrzę na, na to wszystko i myślę, że w najbliższym czasie na pewno wrócę do niego, na pewno, żeby to jeszcze raz przetestować, ale już mam taką gotową bazę, wymów, gotową bazę zdań, odpowiedzi, zdań, które mogę korzystać w swojej branży.
Odpowiedzi. Mhm. A y, dodam, że przyjechał Grzegorz y, nauczyć się, jak sprzedawać usługi agencji outsourcingu, agencji pracy, i która rekrutuje pracowników ze wschodu.
Outsourcingowa, no. No.
I dzisiaj, teraz, przed chwilą, jak żeśmy o tym rozmawiali i ułożyliśmy sobie ten cały schemat, to ja widziałem na twarzy po prostu Grzegorza, jak nastąpił jakiś taki, wiecie, błysk, coś takiego, że...
No bo nie wiedziałem, że tak można <laughs> zrobić, nie? <laughs> Naprawdę, jest to niesamowite i dzięki, dzięki ci jeszcze raz. Jesteś fajnym, podoba mi się twoja energia i chcę się twoją energią tak samo załadować się, tą, chociaż, chociaż część twojej energii załadować siebie, żeby mógł tak samo, wiesz, z klientami porozmawiać, nie?
Mhm. Super. Słuchajcie, nagrywamy to wideo tak spontanicznie dla każdego z was, bo wiem, że jest was wielu, którzy oglądają materiały na YouTubie, uczą się tego, ale nic nie zastąpi tak naprawdę żywej interakcji z drugim człowiekiem i takiego, takiego momentu, gdzie, popatrzcie, my pracujemy ze sobą, nie wiem, pięćdziesiąt minut, a, a, a nastąpiło kilka pstryknięć po prostu. Ja wierzę, że Grzegorz od teraz jak zacznie dzwonić, zacznie dzwonić zupełnie inaczej, z zupełnie innymi efektami. Także trzymamy kciuki za Grzegorza. Słuchajcie, z Mołdawii przyjechał. Z Mołdawii przyjechał i naprawdę radzi sobie w tym kraju. A ty mówisz po polsku, pracujesz w Polsce trzydzieści lat i mówisz, że się nie da, a tu gościu przyjeżdża z werwą z Poznania na godzinę konsultacji i za chwilę będzie znowu gonił pociągiem do domu. Jak się chce, to się da.
To się da. Można? Można.
Można.
<laughs> Dobra.
Trzymajcie się, powodzenia.